O, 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 o.
O!
Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Tu, tu, tu jeden był? Healuje się jeden, wale. Bez kewa jeden.
Leży jeden.
Nice. Jeszcze jeden był bez kewa, nie wiem gdzie jest. W środku. Leży.
Nice.
Dobra.
Chłopacy chcieli do hacza spierdalać z niezłym staffem. Oj tak, oj tak.
No ja mam nadzieję, że oni mieli klucz na sobie, nie? Ale dużo itemów. Tu jeszcze jakiś.
Venator, czwóreczka.
Jest klucz, mam klucz na sobie.
Nice, kurwa.
Venator cztery kolejne.
O kurwa.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Oj, oj. Oj, oj.
Ale wyprzedaż.
Ile masz na sobie?
Stówkę.
sto sześćdziesiąt k.
O kurwa.
Buziu tam wystarczyło wyjebać, to jest niesamowite.
Ja mam no trzy Venatory na plus. Po tym rajdzie postanowiliśmy z Retu zrobić sobie troszkę takiego farm runa. Chcieliśmy sobie wyfarmić nogi królowej. No ale niestety nam za dobrze nie poszło. Dobra, będziesz coverował Jarson?
No, postaram się, postaram się.
Okej, to zaczynam.
Ustawię się po prostu w kominie obok. Ej, dostaję. O co? Leżę, ej. What?
Ja pikole, no. Szkoda.
Ja jestem full dead. Spróbuj spierdolić.
Szkoda, szkoda, szkoda. Co miałeś na sobie w ogóle?
No chuj tam, no. Predatora, no ale jebać.
Szkoda.
Tak. Oj, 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 oj.
Nara. <laughs>
<laughs> No to całkiem zabawne akurat.
Prawo coś biega chyba. Ta. Nie wiem, czy na dole, czy na górze.
Gdzie? Góra.
Żyję.
Żyj.
Ceka.
Wiem.
Leżę. Ja uciekam do tyłu. Ja jestem skitrany, nie? Jak dasz radę, to jest zajebiście. Dankę.
<clears throat> Co robimy?
Rzucam cekę i biegniemy do lewej. Tam. Dawaj. Chodzi mi tylko o dym, żeby nas nie widzieli. I tu może coś na trzeciej?
Body tu leży pewnie.
Ej! Wyszedł, wyszedł, wyszedł. Biegają, ja bym się tu przykampił. Schował się do budynku. Smoka dał. Nie widzę tu nic.
No, na body jakaś burletta, jakieś coś leżało, niedolutowane itemy tu jeszcze były.
Jak wybiegną, to nie wal do nich od razu, tylko daj im podejść chociaż to.
Daj.
Bo ja nie mam zasięgu z pompy.
Dobra, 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 dobra.
Plecy. Plecy, plecy! Na body, co lutowałeś? Schował się za filarem.
Daję. Jestem low.
Dobra, żyj, żyj. Walę w smoka, bo oni chyba lutują.
Nie dam rady ich pewnie zraszować.
Dostał hit. Tam jest daleko.
Hit.
Podbiegam.
Hit drugi.
Hit.
Obaj bez shielda.
Leży jeden.
Nice.
Schody. Hit. Hit. Leży.
Dobrze, leży.
Zajebiście. G G boys. Trzeba uważać na inny skład.
Tak.
Tu, tu mamy klucz blisko w razie co. Plecok.
No i temu na sobie mają.
O, jeszcze broni nie mam. Aha, strzywa cztery X D.
No mój też miał strzywacza.
Kurwa, nastawiłem się na Rysia, człowieku.
No nie ma tragedii, nie?
Nie no, no P V P fajne było.
Aha, trzeba tu. Dobra, tak trzeba. <laughs> Kliknąłem, Jaro, dawaj, wbijaj, bo się zamknie. Ej, chłopy!
Kurwa. Żyjesz?
Bez kewa jeden. Na lewo bez kewa.
Ja... Ja jestem obity, jestem też bez kewa.
Leży jeden, leży jeden. Bez kewa.
Mam kulkę jeszcze na sobie, kurwo jebana. Żyj.
Na mnie, on nie ma kewa. Leży.
Nie trafiłem go.
Woo!
Nice. Ej, mnie spali dziwka.
Ale rock and roll.
Spalony jestem, musisz mnie podnieść.
<laughs> Co ty robisz? Cosplay wiesz czego? Ej, pali mnie!
No. I co ty kurwa robisz? Cosplay wiesz czego?
Ja pierdolę. Jaki masz plecak? Nie podawaj się.
Yy... Zielo... Kurwa, no fioletowy zwykły ten starczy.
Okej, dobra. Poczekaj. Odpalam mapę Stelli. Wyjdziemy z tego. Jak stoisz, to ci H P nie ucieka i się regenerujesz.
Spada mi.
A, no to chuj.
Tu masz chyba jakiegoś innego. <laughs>
<laughs> No to pograli. O, ogniomiot nokautuje cię. <laughs> Może mieć tu w górkę i możliwe będzie skład z góry, nie? Albo z prawej strony. Bo tu respy są. Dupkę ogoliłem.
Ulala.
Tylko tak informuję.
Ej, du, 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 tam.
Widzę, widzę.
Ja biegnę do tego domu.
Nie, biegają, biegają dalej, no. Biegnie w twoją stronę, spotkacie się. Do domku też chyba biegnie. Nice.
Tak, i leży. Healuje się.
C K.
Czeka. Co on swojego kolegę z taki wali? Nie no, dostałem troszkę. Ale schowam się, schowam się, jest okej.
Widzę. Hity. I on low, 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 low ma.
Żyj, żyj, żyj.
Bez kewa.
Nie padł?
Dasz defi?
Tak, jak podejdziesz.
Jestem, z tyłu. Dankeschön. Smoka dał, będzie go podnosił. Dali, dali defi. Spierdalają w dół. On już się wyleczył, po shieldzie jest. Ja też się healuję. Nice.
Leży jeden?
Biegnę do ciebie. Żyj, żyj. Pomagam.
Wal go!
Kurwa, jego kumpel zasłonił.
Do lewej, do lewej, do lewej. Pinguję cię tu.
Leżę.
Nice.
O kurwa, dobrze, ja nie mam low H P. Nice.
Dzięki.
Wyhealujmy się, wyhealujmy się najpierw, nie? Sorry man, I, I'm gay. I'm gay, sorry.
La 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 la, don't do it.
<laughs> Typowy gracz ARC Raiders, nie?
Shieldek, Venator czwóreczka, Anvil czwóreczka, no i to mi się podoba.
Toro cztery, Venator cztery.
No i ładnie.
Znowu lujmy sobie. Mamy tu klucz, pa.
O, no i bajka ty, no to jest, to jest idealne.
Hasta la vista. Yy, gdzieś tu by słyszałem ładowarkę. Z tyłu!
Do prawej.
Hity, hity. Leży.
Nice.
Jeszcze tu! Inne składy. Duo na mnie.
Chowaj się gdzieś do boku.
Ja się healuję na faście.
Jest, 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 nad nami.
Leży.
Nice, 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 nice. Jeszcze jeden, jeszcze jeden powinien być.
Ja się muszę healnąć.
Widzę kolejnego. Bez kawa jest.
Nie widzę. Tu się czołga.
Dobijam.
Dobijaj. Jest na mnie!
Jesteś sam.
Leżę. Jest low, chuj. Tu. Jest, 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 jest. Zrobisz mi plecy. Tu. Dobija mnie. No nie.
Zabiłem. Kurwa no. Nie zdążyłem.
Co za śmieć. Oj, oj.
Ja jebie. Po tym rajdzie wbił jeszcze do nas Denver i kilka rajdów biegaliśmy w trio. Tutaj body jest.
Zamknął drzwi.
Ta, bo oni wyjebali skład, tu jest mina impulsywna na górze. Oni są w środku. Karabinczyk.
Snap hook.
Zeskoczył, on jest bez kewa na dole. Chyba zeskoczył. Ja, ja, to ja, to ja, to ja. Nie, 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 on zeskoczył w dół. Ja pierdolę, ale się napizgają. Kolejny. Ej, z góry może?
Skok.
Nie, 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 oni się biją tam, poczekaj. Ej, to on?
Mam jedną, mam jedną moc. Uważaj.
O kurwa, dostałem na pysk.
Nice, leży.
Tak, zabiłem?
Ta, była flaga. O kurwa.
Uważaj!
Zjebałem.
Też skacze.
Skacz, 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 na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Chuj, też skaczę.
Dead jeden. One more.
Drugi.
One more u mnie.
Ja leżę.
Dead.
Nice. Ej, oni, oni, oni byli clueless w chuj.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jest close, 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 close. Za tym.
Za tym.
Jest za, za, za. Hit. Dwa?
Wychodzę.
Nie ma shielda, nie ma shielda. Patrzy go z drugiej strony.
Dead, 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 dead.
Nice, pięknie, kurwa.
Uuu. Kurwa mać, ale mamy tu wypłatę. Tylko żeby nikt tam nie wjechał.
Oj, oj, kurwa.
<laughs> Wale luta. dwadzieścia pięć itemów, o stary. Ale kurwa fight. Torrente, no kurwa.
To ja jak coś. O kurwa, tu drugie body z trzydziestoma itemami?
Dobra, dziewięć pięć mam. Tak, możliwe, że ma karabinczyk w ogóle na eku. Bo on nie zdążył schować raczej, nie ma chuja, że on schował na safe pocket.
O ja. Ej, ja pierdolę, ile to jest gunów. Nie ma karabinczyk.
Kurwa, schował. Wychodzimy stąd? Ja mam klucz w razie czego.
Chyba ta.
Ja pierdolę, ale fight.
Balbon.
No, o!
O, o, o. O się tu kurwią, kurwa.
Ale tu zaraz wjeżdżam z snap hookiem, nie? Ej, on mnie nie widział?
Jest chuj obity na tym dachu.
Wbijam.
Ja się chowam, bo mnie tu jakiś ziutek bije. Uważaj tam u góry.
Dead jeden.
Nice.
Ich dwu...
Yy, tam między domami chyba jest, wiesz?
Okej, dobijam, dobijam. Leży. On chyba lutuje na dole. Widzę! Na tyrolce? Leży. Pozdro, kurwa.
Nice.
Teraz do bombarę do mnie. Ja muszę zobaczyć, czy ja dobiłem tego chłopa, bo ja nie chcę, żeby on mi uciekł.
O, dobra, dobiłem go. Lutuję go. Renega dwa.
O, wulkano czy Typy na mnie, na mnie!
I to tyle w sumie.
Ty, oni są ślepi.
Idę, idę.
Nie, nie są ślepi. Nie, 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 nie. Potrzebuję pomocy twojej.
O kurwa, idę, idę od pleców twoich. Palę go. Hity.
Hity mocno w chuj.
Leży, leży, leży.
Nice. I drugi gdzieś.
Może być dach, uważaj. Dobijam.
No kurwa lutuje se jak ziomek jego umiera, co on odpierdala?
Zabiłeś?
The fuck you doing, bro? Your friend just died and you fucking looting the body?
I wchodzę dach.
Okej. Uważaj.
Od dołu. Ja jestem na dachu.
Po shieldzie ten od dołu?
Leży ten na dole? Nie wiem, gdzie jest drugi.
Nice.
Kurwa.
Widzę, że tak się czołga. Dostaję plecy.
Gdzie ty jesteś? Żyj.
Na mnie, na dole. Przy aucie.
Hity bez kewa. Hity, hity.
Ja reloaduję.
On ma low.
Dobij go!
Nie mogę, reload. Ryzykuję.
Dawaj, on jest w chuj low. Tu, tu, uważaj.
Leży.
Dobrze!
Ja pierdolę.
Jaki fight!
Spokojnie, to nie koniec jeszcze. Uhuhu.
Nie no stary, jak to nie jest całe lobby wybite, to ja kurwa nie wiem, nie?
Lutuję tego. Free loadout, to niemożliwe to jest.
Tam gdzie...
Na dachu jeszcze chłopa nie zlutowałem.
Ten też free, kurwa.
Tutaj też free gostek. Dobra, dach. Ale dobra, chuj, że free, fajny fight. Ja wbijam dach. Ten co miał?
Okej.
osiemnaście itów. U, u, u. trzy na trzy, kurwa, Fero dwa. Dobra, no ale dziewięć dych mam na sobie. Okej.
O, ty, on, on jest clueless, on nie będzie wiedział, że, na, na, że pod tym arkiem są dwie osoby. Kurwa, był i zniknął. Na tym forcie.
Jest, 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 no. Nie widzicie chyba, nie?
Dobra, on wali. Ta, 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 nie widzi. Gońmy go, no.
Wiedziałem. Dobra, jest okej, jest fajny, jest fajny, jest fajny, żyje.
Jest ich dwóch.
Nie gin, nie gin.
Ale jestem w kurwę low, nie pomogę ci. Ja cię raszuję.
Bez kewa. Body, body, leży.
Żyję? Dobra, ale teraz jestem serio low.
Żyj, żyj.
<laughs>
Hit. Dobiję mu zioma.
Nie widzę go nawet, jest tak zasmokowany.
Jestem szmatą. Plecy dostaję.
Walą go plecy, walą go plecy.
Ja idę tu, ja idę tu.
Wycofnij się. Tak, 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 tak.
Oni się chyba ponieśli w ogóle.
Plecy, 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 plecy.
Żyj, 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 żyj. Dobijają się. Czy oni o tobie wiedzą?
Jest tam dwóch typa. Yy, mogli wiedzieć, bo przypadkiem strzeliłem przed chwilą.
Ale tu jest fight.
Walę tych z pleców.
Ja walę tych na górkach. Ale jest kurwa Kongo. Chcemy podjechać ich?
Nie wiem, mam na plecach, patrz, obchodzą cię, tam idą.
Okej.
Uważaj. Kurwa, jak oni nam...
Ja idę do ciebie, ja idę do ciebie, nie, idę do ciebie, gram z tą.
No, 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 no.
Kurwa, szkoda na tych górkach. Ale że się nie wyjebali.
Jest ok, jest ok, jest ok.
A, są. Kurwa, dostałem. Ja bym cofał chyba.
Nie, no ja dostaję od niego hita, nie? Nie wiem, z czego on strzela, typ mnie trafia za każdym razem.
A to jest... To chyba renegaty są.
Nie wiem, to jest... Mam mega chujową pozycję. Musimy się z tego cofnąć.
No. Ja bym wiochę wyjebał.
I tyle.
Dawaj w tył. Żyję.
Przeżyj to, kurwa, przeżyj to.
Żyję. Ja pierdolę. Chyba, trze chyba trzeba się poddać, ty.
To ci mogę najwyżej rzucić.
I spierdolić stąd.
Chodź, jak coś... W sumie w piździe, szkoda, nie? Bo tam były lut ogólne.
Biegnę. Ej, oni się będą bić chyba. Biją się.
Już. Zróbmy im plecy, zróbmy im plecy teraz.
Teraz, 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 teraz.
All in, all in, wyjebiemy się, to wyjebane.
Dobijają chyba. Leczą się, leczą się.
Leżę, obici obaj. Od drugiej strony.
Dead dwóch.
Dobrze, Kamil, kurwa.
Let's kurwa go. Żyj. Let's kurwa go, ale fajciur. Lutuję tego. dwadzieścia slotów. Zaraz zobaczymy z czego tak na kurwią.
Burleta.
Anvil. Dwa plecaki. Zlutował tamtych, okej. Anvil, Venator i dwa sety, dobra.
Ja też mam Venatora drugiego i dwa plecaki.
Ulala. Nie wiem, w tej grze nawet mi się podoba, jak to A I działa w tych, tych arkach.
Pięknie. Pięknie, nie?
Jak one spadają na przykład.
Wszystko jest fajne w tej grze, to jest to.
Klikam, jak coś, Jareczku.
Już, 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 skakuję.
Dobra, anuluję.
Parts zbierałem.
To mi się podoba, bardzo fajny dzień.